A dzisiaj porozmawiamy o matrycach VA. Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Tilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na moreleTV. Dzisiejszy odcinek to już drugi odcinek naszej mini bonusowej, poradnikowej serii dotyczących matryc różnych monitorów. Dzisiaj porozmawiamy sobie o matrycy VA, która wręcz szturmuje nasz rynek. W sklepach jesteśmy w stanie znaleźć ogromną ilość nowych monitorów, które oferują nam w miarę niską cenę, bardzo szybkie odświeżanie i w miarę niski czas reakcji. W takim razie, gdzie jest haczyk? Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku w możliwie jak najprostszych słowach dowiecie się możliwie jak najwięcej właśnie o matrycy VA. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od teorii. VA, czyli Vertical Alignment, to następny rodzaj matrycy, który chciał zawojować świat, łącząc wiele plusów swoich konkurentów i w sumie można powiedzieć, że mu się to udało, jednak jak się pewnie domyślacie, nie jest idealnie. Układ kryształów jest zgoła odmienny od matryc TN, co objawia się chociażby o wiele lepszymi kątami widzenia. Musimy pamiętać o tym, że zarówno matryce VA, jak i IPS posiadają swoje własne, różne podrodzaje, jednak fundament ich działania jest praktycznie taki sam. VA ma nam zaoferować kilka rzeczy. Mniejszy czas reakcji niż IPS, o wiele lepszy kontrast od pozostałych matryc, jak i cenę, która znajduje się między TN-kami a IPS-em. Przejdźmy jednak do tego, jak to wygląda w praktyce. Porównajmy sobie wszystkie trzy monitory obok siebie. Po lewej stronie matryca TN, po środku VA, po prawej IPS. Jak i w poprzednim odcinku, tak też tutaj zaczniemy od minusów, a potem przejdziemy do plusów. Zdecydowanie jednym z największych minusów tego typu matryc jest widoczne smużenie. Matryce VA mogą być bardzo zgubne dla wielu osób, ponieważ czas reakcji, który jest odpowiedzialny m.in. za smużenie, może wynosić bardzo mało, jednak pod pewnymi warunkami to smużenie może być okropnie złe. Sami teraz widzicie, jak smużenie wygląda na każdej matrycy i zwróćcie proszę uwagę, że na jasnym tle, na matrycy VA wygląda ono jeszcze w miarę dobrze. Jednak kiedy spojrzymy na samą górę, to poruszający się obiekt na ciemnym tle zostawia przeogromną smugę, całkowicie nieporównywalną do pozostałych matryc. To jest właśnie minus tej matrycy, o którym wiele osób nie wie. Matryca ta bardzo często ma duży problem ze smużeniem w miejscach ciemnych, mniej kontrastowych. Można to oczywiście poprawić różnymi ustawieniami bądź też podświetleniem stroboskopowym, jednak pamiętajmy, że pozostałe matryce przecież też mają takie ustawienia i tam smużenie w miejscach ciemnych po prostu będzie wyglądać lepiej. Drugim minusem w porównaniu do matrycy TN jest niestety dosyć częsty problem z backlight bleedingiem, który często może być również bardzo mocno podkreślony przez głęboką czerń matrycy. No ale właśnie, czerń, czyli kontrast. Omawiana dzisiaj matryca jest zdecydowanym zwycięzcą, jeśli chodzi o kontrast i w żadnym przypadku konkurencja nie może się do niej zbliżyć. Kontrast tego typu matryc wynosi około 3000 do 1, kiedy matryce pozostałe utrzymują się około 1000 do 1 lub mniej. Sami widzicie, jak to wygląda w praktyce i czerń na tych matrycach wygląda wręcz fenomenalnie.
Oprócz tego, że kontrast jest tak wysoki, a czerń jest pięknie czarna, jesteśmy również w stanie o wiele lepiej wyszczególnić różne poziomy czerni, kiedy na pozostałych matrycach ta czerń od jakiegoś poziomu zlewa się w jeden i ten sam poziom, ponieważ niżej po prostu nie może zejść. Wysoki kontrast to zdecydowanie wielki plus dla osób, które nie lubią szarej czerni i warto podkreślić, że tego typu matryce o wiele lepiej nadają się do oglądania różnych treści, czy też wgranie dosłownie cokolwiek, co posiada jakiekolwiek ciemniejsze części. Drugim plusem są żywe i często bardzo wyraziste barwy. Porównując tego typu matrycę do matrycy TN, wygląda to często jak niebo a ziemia. Barwy są żywe, jaskrawe, pełne głębi, a kontrast podkreśla wszystkie kontrastowe ujęcia. Nie jest to w żadnym przypadku normą, jednak tańsze monitory z tańszymi matrycami bez profesjonalnej kalibracji mogą bardzo mocno przekłamywać kolory. I chociaż kolory te mogą się podobać naszym oczom, to w zastosowaniu profesjonalnym lub półprofesjonalnym mocno przekłamują rzeczywistość. Sam pracuję na matrycy VA i musiałem spędzić trochę czasu z kolorymetrem, aby barwy przypominały to, co widzę naprawdę. Kąty widzenia tego typu matryc są na bardzo dobrym poziomie. Zdecydowanie odstają od konkurenta po lewej stronie i bardzo zbliżają się do matrycy IPS. Kąty w pionie zasługują na pochwałę, a kąty w poziomie są zdecydowanie na dobrym poziomie, jednak nie tak jeszcze idealnym. Warto tutaj zaznaczyć, że od jakiegoś czasu naprawdę trudno znaleźć jest płaski monitor na matrycy VA. Jak i warto powiedzieć też, że od pewnego czasu na rynku jest wręcz wysyp tanich monitorów na tej matrycy z bardzo dobrą specyfikacją i równie bardzo często wyższym czasem odświeżania. Jeśli chodzi o input lag, to pamiętajcie, że rodzaj matrycy na niego nie wpływa. Błędnie przyjęło się mówić, że matryce TN są szybsze od VA i IPS, jednak chodzi tutaj o szybszy czas reakcji, a nie input lag. Zrobiłem testy zarówno ze stoperem, jak i moim urządzeniem do mierzenia input laga i patrząc na wyniki trzech monitorów dzisiejszego zestawienia, każdy prezentował praktycznie taki sam input lag. Input lag zależy od monitora, a nie od danej matrycy. Bez żadnego problemu mogę znaleźć monitory IPS o wiele szybsze od pozostałych i na odwrót. W takim razie krótkie podsumowanie. Matryce VA oferuje nam bardzo dobry kontrast, często bardzo żywe i wyraziste barwy, jak i dobre kąty widzenia. A to wszystko aktualnie dostępne w zaskakująco niskich cenach. Oczywiście są również monitory droższe, z o wiele lepszymi specyfikacjami, jak chociażby pokrycie przestrzeni barwowych lub jeszcze niższym czasem reakcji, który tego typu matrycom bardzo się przydaje. Sporym minusem jest jednak smużenie, które niezależnie od czasu reakcji w miejscach ciemnych bardzo mocno przypomina o swojej obecności. Jeśli aktualnie szukasz monitora w odpowiedniej cenie i chcesz, by miał dobrą czerń oraz wyższe odświeżanie, to zdecydowanie jest to matryca, którą powinieneś się zainteresować, ponieważ monitory o podobnych specyfikacjach na matrycy IPS niestety kosztują o wiele więcej, chociaż w przyszłości może się to zmienić. Pamiętajcie jednak dalej o kontraście, który matryca VA będzie miała najlepszy. No i już jesteśmy po filmie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to zostawcie łapkę w dół. Napiszcie, co Wam się nie podobało. Postaram się to poprawić. Jestem również ciekaw Waszego zdania. Czy Waszym zdaniem matryca VA jest idealna dla Was, a być może coś innego, a być może jeszcze chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej o matrycy ips, to już wkrótce w następnym odcinku. Specjalnie tego typu odcinki podzieliłem na 3 odcinki, tak żeby jeden odcinek nie trwał jakieś pół godziny i żeby w miarę prosty sposób te odcinki trafiły do osób, które właśnie interesują się daną matrycą. Mam nadzieję, że w możliwie najprostszych słowach Wam to wszystko tłumaczę i że jak najwięcej się po tych odcinkach dowiecie, ale jeśli chcielibyście się dowiedzieć czegokolwiek więcej, komentarze jak zawsze są Wasze. Mam nadzieję, że jakieś ciekawe pytania się pojawią. Tak więc już wkrótce zapraszam na odcinek o matrycach IPS, a ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.